O kurwa! Tutaj kolega Z W. Oj, oj, oj. Szybko.
Dobrze, oj.
No i hop, takie.
I niby nic, a robi różnicę. Dawaj, dawaj, Kusi, dawaj.
Kurde. Ci pan Błażowski. Scyzoryki są ostre. Szybko do choinki, ale nie. Gdzieś ciśnij gaz! To było odważnie, jebaniutki.
Nie, nie.
I widziałeś, po co to tu jest?
No, no.
Właśnie po to. Dla szybkiego, a wolno przelatujesz sobie.
Da się mięciutko? Da się. Fajnie, i ścinka, i dzida, i ostatnie metry, korba, bo każda sekunda jest ważna. Ładnie tutaj wyprostował. I ciasna linia, tak, i puszczaj heblek. Dawaj, ciśniesz, tak. I ścinka, tak jak trzeba, w obrębie taśm. Dawaj, panie Trzciński. Słuchaj, zejdź, jesteś na linii przejazdu. Zejdź, najgorzej stoisz jak możliwe.
Widzę, widzę właśnie, nie zauważyłem tej trasy. Poczekaj, nie kręć mnie.
Kibicujemy, głośno krzycz.
Dawaj, krzycz. Bu bujaj żelazo. Szymek, dawaj, dawaj Szymek, bujaj żelazo.
Słuchajcie, to jest chyba najbardziej oczywista ścinka na zawodach. Trzeba tu i tam drugą ścinkę i wyobraźcie sobie, że ja gapa pojechałem tędy, po prostu nie do wiary. Tak, tak, ścinka między drzewa, nie tamtędy, tylko tutaj, kolejne między drzewa, tam. Tutaj kolega na wprost, na wprost, elegancko idziemy dalej. No tutaj wszędzie, wszędzie, wszędzie korba. Ogień, korba, korba, za twarde przełożenie, ale ładnie, ogień, ogień. O ładnie, fajnie przycięte, sprytnie, ale no tam przycięło, ale tu go wyrzuciło. Ładnie, tu jest szybko, szybko, współpracuje. I mięciutko. I jeszcze korbił w tym zakręcie, dobry. Tutaj przede mną takie miejsce, które wysysa energetycznie, w sensie hop. O, i tutaj nie do końca skleił, ale przynajmniej się stara ładnie. I napędzacz, napędzacz. Nie do końca dobrze wykorzystany, ale też nie było źle. Tutaj, tutaj takie trochę prośba. Bartek Nęcka z Z W. W miarę dobrze wykorzystana banda, ale też prośba do organizatorów, jakby trochę podnieśli te bandy i żeby one były tutaj dłuższe, bo wpadasz, chcesz się oprzeć i tutaj, gdzie jeszcze chcielibyśmy mieć oparcie, to te bandy się kończą w niektórych miejscach. Poprawcie proszę. Daj, daj, daj. Coś tam grzechocze, to nie wadzi. Tutaj głębokie oddechy słychać, no bo ciało pracuje. Jak to mówią w elektryku, silnik pracuje, a jak jeździsz analogiem, to ciało pracuje. Kurwa. Ajajaj. <laughs> Coś nie poszło lekko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Idziesz, idziesz, idziesz. Coś tutaj nie pykło, bo się kolega zatrzymał przed chwilą. Kolega opuszcza nóżkę na każdym zakręcie, nie wolno. Jeśli macie zakręt z bandą, nie wolno opuszczać nóżki. Nóżki płasko, wtedy tylko jesteście w stanie, o, tak jak teraz, wbić się w bandę. Tutaj dosyć takie trudne miejsce. Podbija, jak tu idziesz na prędkości, to jest niebezpiecznie. Oj, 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 tak nie wolno, tak nie wolno. Tutaj jest, tu jest bardzo szybko.
Dobrze, o idealnie.
Było
I
O, no i to,
szybko, ale kurde.
właśnie o, i o to, i, i widziałeś, po co to tu jest?
to wkleił pięknie, nie? No, no.
Właśnie po to. Dla szybkiego, a wolno przelatujesz sobie.
Da się mięciutko? Da się.
I niby nic, a robi różnicę.
Tutaj nie poczuł.
Ale tu jest szybciutko, też prawie idealnie.
No, ale widzę, że ci szybsi tamto mijają.
Pięknie, kurde, widzicie? Jakie tu jest tutaj chłopaki zrobili ho, yy, hopę połączoną z pumptrackiem, tak? Wybijacie się, tam jest małe wgniecenie i tam można pięknie zapompować nabrat prędkości. No i hop. Za blisko. Takie też za blisko, ale jakoś siadło.
Kurde, ale to tak wkleił, nie?
Słuchajcie, tutaj też jest ciekawa hopa. No właśnie, kolega pojechał bokiem. Ciekawe, wczoraj jak przy tym kompocie siedzieliśmy z panem Konkerem, to Konker stwierdził, że on też woli jeździć bokiem, ponieważ tutaj ma naturalny pump track, a tam ma gorzej. Natomiast pan Marcin Bukowiec stwierdził, że według niego szybciej jest to skoczyć i tam potem zapompować, ale jak to lubi. No i fajnie, za szerokie nogi w kolanach, widzieliście? Trzeba wąsko nóżki, wąsko nóżki, będzie aerodynamika. Ale tutaj mi kolega zaskoczył, z nienacka wyskoczył cały na czerwono. Tutaj dla bezpieczeństwa boczkiem, chociaż te hopy są super miłe do skakania. Jak masz odpowiednią prędkość, to pięknie tutaj się człowiek montuje w to lądowanie i wtedy jest zdecydowanie szybciej. Siema mistrzu Lokales, jak tam, siadło czy nie siadło?
Wiesz co, spoko, plan na razie wykonany. W okolicach dziewiątego miejsca cały czas, także pierwsza dziesiątka to było założenie, biorąc pod uwagę, kto tam jest.
W tych czasach nie jest łatwo się wbić w pierwszą dziesiątkę w elektrykach, prawda?
No, ale to wiesz, lepiej dostać batę od takich przynajmniej po dziesięć sekund straty, wiesz, do pierwszego mniej więcej regularnie, więc...
Tam, ale na tym się chyba... Tak, napędzanie się, napędzanie, tu jest się z czego odepchnąć. Tutaj kamerdolce w dół, takie mocne, mocne spadanie. No i tutaj elektrykiem się wkłada dwie korby i się leci. Tutaj go tak telepoce. To zawieszenie można by lepiej poustawiać, żeby mniej telepotało. I do hopy, hej. Dawaj, dawaj, mięciutko, mięciutko, tak, bez spiny. Tutaj ten zakręt można dosyć szybko się puścić w niego. O kurwa! Ale cię zatrzymał ten korzeń jebaki, no. Kamień.
Wszystko mnie zatrzymuje.
Bywa.
Kiera krzywo, warto poprawić. I można lecieć dalej. Daj, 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 śmiało, śmiało. Dobry, dobry. Na marinie. Wstęp, tak, więc kochani, odcinek drugi. Jesteśmy na odcinku drugim Jeleniowskich Ścieżek zawodów, które odbywają się dwudziestego ósmego kwietnia. Tutaj za mną, tutaj zawodnicy jeżdżą po odcinku, który nazywa się Strzyga. Jest to nowy O S, odbicie od licha, e, zrobiony przez chłopaków. Całkiem fajny, przyjemnie tu się jedzie. Mi zjechało się ten O S dobrze, czysto, w miarę ładnie. A, tu jest trudno, bo tutaj tak, słuchajcie, niesie na drzewo, ciężko skręcić. I jeszcze tutaj, gdzie się kolega przewrócił, tam jest i korzeń, i jeszcze za chwilę dalej jest kamień i tutaj go skantowało. A jedna z tych takich, kurde, kultowych chłopak zacisnął zęby z tą kaczuszką. Tutaj te żółte okulary też zaciśnięte zęby. Kolega ma napisane wolny, a jechał szybko. Jest jedna z tych ścianek, takie po prostu tutaj są weryfikatory. One weryfikują, czy masz dobre zawieszenie, czy masz dobre zawieszenie lub czy masz duże jaja. I tutaj disclaimer, nie dotyczy ta uwaga kobiet. Powiem wam, że tutaj ledwo mogę wejść na górę. Tu jest tak stromo, jak się jedzie to na rowerze, to nie czuć, że tak stromo, a na żywo to masakra. Idziesz, ciśnij gaz! To było odważnie, jebatki.
Dawaj, dawaj, Kusi, dawaj!
Kto to był? Romek. Romek, ładnie. Daj, daj, daj! Sebastian Krywul tutaj skoczył i pocisnął pięknie. O, słuchajcie, to jest mega trudne miejsce. Tutaj można ciasno, można szeroko. A trudność tego miejsca polega na tym, że tutaj dopadamy i jak tutaj sobie zjedziemy, to tu jest bardzo ciasno właśnie. Jest tak, jest tak kanciasto i jeszcze nie ma za bardzo podparcia, więc tak człowiek się dyga trochę. Tu jest ta wymagająca ścianka. Tam było tempo, tu jest wolno i można też dookoła, ale wydaje mi się, że ta linia ciasna jest szybsza mimo tego ciasnego zakrętu. Zobaczcie, którędy pan jedzie. O kurde, ale miał moment. Słuchajcie, myślicie, jak to jest, że Conker robi takie czasy? Tutaj kolega tam walczy na hardtailu, szacunek. Zobaczcie, tu jest trasa, a Conker wykminił, że można jechać między jednym krzakiem a drugim krzakiem tutaj. Czy tu jest stromo? Tutaj ciężko zejść, łatwiej tutaj zdecydowanie zjechać na rowerze górskim. Ostrowiec Świętokrzyski też góry. Dawaj, dawaj, dawaj.
Szeroka asekuracyjna, ale jak nią pojedziesz, to potem łatwiej skręcić tam w prawo. Idzie Marcin, Marcin. I zobaczcie, o co mi kurde chodzi. Słuchajcie, ja nawet tego w ogóle nie widziałem. Jeżeli jedziecie tędy, to macie tutaj lewy zakręt, potem prawy i potem ciasny do lewego. A Konker tutaj przyszedł i mówi, chłopaki, przecież tu jest linia między tym, tym, a tym drzewkiem, na wprost. Wtedy masz piękną linię i od razu masz jeden zakręt, a nie trzy. Nie do wiary. Ta ścianka jest naprawdę trudna. Tutaj kozacy potrafią jechać bardzo szybko. Tutaj pojechał pan Trzciński. Tutaj leci pan Błażowski, jak się domyślam, też bardzo ładnie. Tutaj pan Igor Krywult. Czy wybierze tam w choinki? Nie. Klasycznie. I tutaj naprawdę, tutaj kozacy jadą bardzo szybko. Widzieliście, jak go tam majtało lewy, prawy, lewy, prawy? Nie wiem, czy się doczekam na Konkera jadącego między choinkami, ale może. Mocne oddechy słychać. Skoncentracja na Mondrakerze, bardzo ładnie pojechane. Pewnie, miękko, odhamowane. Ale zmotało tutaj. Sponiewierało. Tutaj też mota.
Iron Maiden!
Siemano, tutaj bez numerka wsparcie chyba dla jadącego syna, pięknie. Co do synów i rowerów, też mam syna. Syn już ma rower enduro, porządny, ze skokiem, takim jak trzeba. Ale mój sześciolatek na razie nie chce jeździć do lasu, chce jeździć endurówką po boisku, szanuję. Dawaj, dawaj, tutaj chyba taki stary spec enduro elegancko. Ach, tutaj coś poszło nie tak. I kolega huknął. Trudne miejsce, bo bardzo niesie tutaj na te drzewa, jak tutaj ciśniemy na prędkości. I to miejsce robi wrażenie, bo tam było szybko, szybko, szybko i tutaj wpadamy do lasu, gdzie musimy się trochę odhamować. No i tutaj jakoś szybko się przetoczyć przez ten zakręt po tych kamieniach. Jak już tutaj przejedziemy ten zakręt, to tutaj dalej wcale nie jest łatwiej, bo tutaj też jest taki dobry bałagan i trzeba trzymać prędkość po tych dużych kamieniach. Tutaj na Jeleniowskich jest dużo takich niestabilnych kamieni, w sensie widzicie, tutaj leży kamień, no pewnie wczoraj go nie było i tutaj jest taka linia przejazdu i nagle masz kamień. Także był tam kamień, taki niefajny na linii przejazdu, ale już kamienia nie ma, bo go dałem na bok. Scyzoryki są ostre, normalnie tną opony strasznie.
Idziesz, idziesz. Odważnie, tu można bardzo odważnie puścić heble. Kolega tak poszedł do prawej, a tam raczej trzeba przytulić do lewej drzewo i tak wszystko łagodnym łukiem po lewej. Tutaj mam teraz takie miejsce dobre, żeby wam pokazać, o co mi chodzi. Jak kolega pojedzie, pojechał właśnie prawą, bez sensu, tam jest wielki bałagan. A zobaczcie, że właściwą linią jest tutaj, między jednym, drugim tutaj korzeniem, kamieniem tędy i tam mamy autostradkę. No i potem przez krzaczory Konkera. Oddechy mocne, tu jest ciężka robota i kolega też taka linia trochę niefajna. Jak pojedziecie szeroko, to tu jest taka nieba, niemalże dywan z kamieni. Zostanę tutaj jeszcze chwilę, żeby zobaczyć, czy ktoś pojedzie ładną linią do lewej. O właśnie, powoli, ale to była dobra linia, tylko że za wolno. Jakby było szybciej, to by było łatwiej.
Jedzie ładnie, ładnie. Jedzie. Muszka, dawaj, dawaj!
Tam kolega, to tak no, ale łubu, dubu, kamienie lecą. Tu jest chyba kapeczkę szybciej, kapeczkę szybciej. I ciasna linia. No fuck, fuck. Numer osiemdziesiąt na Santa Cruzie. Mówią, że porządna maszyna, szeroka linia, ale rower sam nie jedzie. Ale jest tutaj mocno z góry, więc się pięknie napędza maszyna. Było mega szybko, mega szybko. Dohamuje, dohamował. Wow, ale kot. Tutaj widzę, słuchajcie, że idą naprawdę szybkie koty teraz, pięknie. Tu jest szybko też, oj, szybko. Ale miło popatrzeć. Dobry kot. Też tam przytulił choinki, ale nie poszedł między choinkami, ale zjazd piękny. Dobrze, dziewczyna sobie pięknie radzi, trudne miejsce, ładnie pojechała. Tutaj u kolegi z przygodami w tym trudnym miejscu, gdzie koleżanka pojechała ładnie. Kolega miał problemy i tutaj można się puścić na tym prawym łuku dosyć odważnie. Tutaj jedzie kolega bardzo szybko, mięciutko, pięknie mu zawieszenie pracuje, ekstra. Odważnie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Koleżanka, Amazonka, pięknie. No zobaczcie tutaj, jak kolega kreatywnie nagrywa z drona. Dron ma stabilizację, więc nic się nie trzęsie i robimy wideo. Cześć. Chociaż tym dronem to ja może powinienem brać z kolegi przykład, bo ja kiedyś robiłem też ujęcia z drona. Drony miałem dwa i tak, pierwszego drona no to rozbiłem, bo stwierdziłem, że będę latał po pijanemu. Już się usuwam. A drugiego drona utopiłem. Życie. Oho. No i tak miałem nagrać Konkera i nie nagrałem. Tutaj chyba szybkie chłopaki. Tutaj Michał Topór, tak, ciśnie za Konkerem, walczą ostro. Koniec tego nagrywania, bo tutaj ciśnie Marcin.
Darek, jadę na trzeci O S.
Piona, tak, trzeci O S, tak, ja właśnie też idę, zaraz będę tam wciskał na górę, także trzymaj mi miejsce.
No.
I widzimy się na mecie trzeciego.
Okej. Tak jest.
Hej.